Dobrze, także witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W kolejnym odcinku, gdzie pogramy sobie w Battlefielda. Karabinki czy karabinek szturmowy? Jeszcze nie graliśmy. Teraz gramy wsparciem, czyli co możemy jakieś barykady stawiać. Mamy defibrylator. I tutaj możemy rzucać amunicję. Dlatego mam taki karabinek, jak tutaj zobaczymy, jak on się sprawuje, ale to jest mega głośno. Ciągle się powinno rzucać, nie? I każdy, że miał tutaj. Ale da się tak na partyzanta wejść.
Attention! Objective Delta has fallen to the enemy.
Move to attack the marked objective.
Kurwa, granat rzuciłem przypadkiem, sorry. Chyba czołgi tam jadą, ale tu się dzieje. Totalna rozpierducha.
Be advised, hostile attack confirmed on Charlie.
Ajdź.
Objective Charlie has been lost.
Nie, to nie nasi podnoszą. A pan ma 135 pinga. Znaczy ciągle nie wiem, czy to jest pinka, tak mi się wydaje, że to jest pinka. Bo czego mamy? 30 to mogą być pinka, tak naprawdę.
Hostiles have secured objective Charlie.
Objective Charlie. Ja jeszcze mi się tutaj mylą przyciski ogólnie. Tarara. Kurczę, no czemu tak się świetnie dzieje, no. To jest fajne, że to nasza zwyciężość jest też taka genialna mechanika tutaj zaimplementowana w tej grze. Trochę nie widzę jakoś przeciwników, coś się tutaj pokićkało.
Hostile forces are controlling the fight. Our troops have secured more positions. Attack support is needed on the marked objective.
Ile miał HP? 70, w sumie dużo tego HP miał. Ktoś mi pomoże. W takie miejsce, że w sumie <laughs> może nikt mi nie pomóc. Ajajaj.
Our attack on Echo is in progress.
Dun, dun, dun. Michael, it's a have problem.
Need eyes on my left
Our troops have neutralized Echo.
Czy już mnie tu atakują, kurwa. Czekajcie, bo ja nie wiem.
Enemies are attacking Delta.
Our troops have neutralized objective Charlie.
Tak mówiłem, X-ik, tak.
We have secured Echo.
Marked objective is under threat. Defend the position.
Trzeba zmienować też Xa, żeby mieć go pod, słuchajcie, pod myszką. To jest w ogóle dobry taktyk.
More objectives.
Gdzie jest X? Przełącz kamerę, to nie. Dostęp gadżet klasy. O. Tak, nie chcę mieć na tym. Ja nie jestem nauczony, żeby akurat komunikować się
Objective Alpha.
z drużyną. A teraz mam to i to. Niedobrze, bo ja wolę spod Q, to muszę usunąć, dobra. <laughs> Ojej. Nie zawsze widzę jest kolorowo, tak? Czasami trzeba przegrywać. Szybkie dodawanie. Są dużo takich opcji, które możemy sobie gdzieś tam zmodyfikować, to mi się podoba.
Hostile attack confirmed on Echo.
O, nie no.
Trzeba po prostu uprzykrzać ich, ułatwiać.
Lead is secured.
Let's go, my friend, let's go. Chyba, że on trochę dużo odrzucą ta broń.
Support on the marked objective.
Enemies are attacking Delta. Be advised, all secured positions are under attack.
Co on C4 rzucał? Ja pierdzielę. Bez sensu.
Be advised, we no longer control Echo.
<laughs> Ceniaczek. Gdzieś co na górę wyskoczył mnie. Ostrzelał.
Troops are attacking Bravo.
1-6. No to nie są najlepsze statystyki, to się nie oszukujmy, widzowie. Mogłoby być lepiej zawsze.
Bravo has been neutralized.
No dobra. <laughs>
Need eyes on my
Objective Bravo has been secured.
Chciałem komuś pomóc i kurwa zginąłem przez to.
Move to attack the marked objective.
Attention! Enemies are attacking Objective Charlie.
No, jestem ciągle przyzwyczajony, że dawaj, nie udawaj.
We are controlling the
Mogę mać potem też rozgrywki na 128 graczy. To będzie dla mnie bardzo ciekawe doświadczenie, podejrzewam. Taka ilość graczy na mapie powoduje spory chaos.
secured objective Charlie.
Pytanie, czy to gdzieś tam wkroczy, gdzieś dalej jakieś funkcje.
The enemy now control more objectives.
Ładnie, a to chyba jest jakaś bardziej asysta z tego, co tak wnioskuję. Jest bardzo otwarta przestrzeń, wróćmy się może.
Overwatch requested on my grid!
My grid. A się kamienica wali. Shotgun i headshot.
We are engaging objective Charlie. Attention, we need attack support on...
Tu raczej nikt nie pomoże. Ciekawe, czy postęp się zapisuje potem. To byłoby gdzieś... <laughs> Czy byłoby spoko? Nie wiem, ja bym chciał na przykład, żeby się ten postęp zapisał. Okej, czy działa tak jak myślałem, to jest spoko. Się za dużo dzieje, ja się muszę tam wycofać, bo się źle czuję w tym miejscu.
Hostiles still hold more objectives. We are targeting Charlie.
<laughs> Tylko liczę na pomoc mocno, więc poczekam, czy ją dostanę, czy nie. Jest nadzieja, jest dużo moich, ale nie są tam.
I need a medic!
<laughs>
Defensive position is
Pomoże mi, super. Tam jest czołg w ogóle, ale nie jest...
We now control more objectives. Defend all positions.
The enemy is gaining momentum. Hit back.
Jest una momento.
Kurwa. Granatów to narzucali, to teraz ciężko. Nie sądzę, że mnie podniosłem, ale spróbujmy, to jest duży postrzał. W tym miejscu, żeby ktoś ryzykował.
Attack support is needed on the marked objective.
No, za dużo i tam już jest, dobra.
Be advised, enemies are attacking Bravo.
Lose control.
The enemy have secured more objectives. Let's strike back. Be advised, enemies are attacking Bravo.
<laughs> Się respie i ginę na taki głupi sposób troszkę. W sumie czy znacznik może być źle położony do takiego stopnia, że na przykład nas to będzie... Nie wiem, się tak czasami daje głupio zabić, to mnie w ogóle tak przeraża, że ja po prostu kurwa ginę non stop. A widzowie, będziemy tutaj dalej gdzieś rozwijać te umiejętności, żeby nie było takiej sytuacji, że ciągle człowiek ginie.
All right, we have initiated our attack on Alpha.
A w ogóle czołg gdzie to już nie interesuje <laughs> miejsce za bardzo. Przyjęto, bronimy punktu B, krzew.
Defensive position is needed on the marked objective. Our control of Bravo has been lost.
Let's move.
O, niepotrzebnie tak wybiegłeś.
Attention! Our attack on Alpha is in progress.
Co? Podnoszą mnie? Nie. Próbował, ale zginął.
Charlie is under enemy control.
O, zabiłem kogoś granatem.
Our troops are attacking Charlie. Enemy forces have the advantage. Find a way to gain control.
Nie wiem, co te 6 powoduje, ale często jak klikam, to potem człowiek ginie. <laughs> 13-6.
Objectives. Target
Ale warzywo. Totalnie przegrywamy. To nie jest fajne. Nawet nie mam za bardzo się zrespić w sumie.
Okay, be advised, enemy tank operating in your area.
Nasz człowiek wziął tutaj, czy ja w ogóle będę drużyny, czy my tu mamy jakieś... Nie no, mamy 4, tak? Ciekawe, czemu wchodzi 4 osobowe drużyny, a nie 5. Nie rozumiem tego w sumie.
Our troops are attacking Charlie.
Odrodzenie drużynowe.
All units, we must recover the mission. Hostiles are close to victory.
Nie zawsze jest po naszej myśli, nie?
Captured by hostiles.
Request FMV over my position!
Kurwa, no to nie, ten karabinek. Okej, może nie jest najgorszy, ale też nie jest najlepszy, tak powiem. Niestety porażka. Wszyscy w ogóle wygrywali, widzę. Fajny jest taki ten motyw. Tutaj siódmi byliśmy, okej. Okay. Czekam na jakieś ekipowe granie po prostu w tym momencie. Dobrze, także wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku z Battlefield 6.